Pierwsze nie. Stoję u twych drzwi, czy otworzy mi pierwsza miłość?
World of Dance absolutnie zachwycający. Najmodniejszy taneczny talent show na świecie. Wymyślony przez Jennifer Lopez.
Witam Polska, I am Jennifer Lopez. Watch the best dancers in the world compete at the highest level. Only on T V Polsat.
Po wielkim sukcesie w Stanach Zjednoczonych, pierwszy raz w Europie. World of Dance Polska. Telewizyjna sensacja jesieni. Wkrótce w Polsacie.
Seryjny morderca nadal porywa i zabija w okrutny sposób.
W dniu dzisiejszym postanowiliśmy powołać Centralny Wydział Śledczy. Wydziałem tym pokieruje osobiście mój zastępca.
Zbrodnie najcięższego kalibru.
Szukamy odpowiednich ludzi. Potrzebuję pani pomocy.
Po każdej zbrodni zostaje ślad.
Te wszystkie ofiary musi coś łączyć.
We Wrocławiu pracuje nad tym cały zespół. Tak, mam świadomość, że moja głowa poleci pierwsza.
Żyje? Nie.
Ślad. Nowy serial kryminalny telewizji Polsat. Od dziesiątego września.
Co ty sobie wyobrażasz, co? Że możesz zrobić ze mną, co ci się tylko podoba, co?